O, hej moi drodzy, tu znowu Benn, witam was wszystkich ponownie w Asterix i Obelix X X L. Moi kochani, ostatnio zakończyliśmy sobie w Helwecji, e, na tym pierwszym etapie, bo dopiero pierwszego Panoramixa napotkaliśmy. E, I, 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 i słuchajcie, i co? I my sobie tutaj możemy już rozpocząć, mianowicie wciągamy Asterixa na górę. Teraz tak, kamero, obróć się, bądź trochę bardziej po mojemu. Jest tarcza, super. Na pewno się nam przyda. Te tarcze znikają w mgnieniu, w mgnieniu oka. <clears throat> Dobra, tu mamy windę. Winda nas przeniosła na górę. Tam mamy Rzymian, słuchajcie. O, sami się tutaj przejedziemy. Obelix tam wskoczył na jakąś platformę, z tego co zauważyłem. Yy, momencik, momencik, momencik. My sobie najpierw pokonamy tych Rzymian, którzy tutaj są, a dopiero później zajmiemy się tymi mnożnikami, które tam możemy zdobyć, <clears throat> bo tam i tak y, tylko i wyłącznie y, Obelix rozwali te skrzynie. Ups, a mnie dziabnęli. No i widzicie właśnie, dobrze, żeśmy zdobyli tą tarczę, bo już na dobrą sprawę nam sporo życia odjęli. <clears throat> Boże, musiałem sobie kaszlnąć. Okej, nie ma. I możemy Obelixa, prawda, tutaj na górę przyprowadzić. Przy okazji się za niego zamieniliśmy. Idefix też jest z nami. Dobra, i zrobimy to tak, że najpierw spróbujemy podskoczyć po te mnożniki i dopiero teraz rozwalamy skrzyneczki. <clears throat> Tu jeszcze więcej. Ok, mamy mnożnik razy dwadzieścia sześć, ale niestety, niestety w sumie nie przyda nam się do niczego. Chociaż nie, no tutaj możemy jeszcze porozwalać parę tych skrzyni, póki jeszcze mnożnik działa, bo za momencik go już nie będzie i właśnie mnożnik się skończył. Właśnie się mnożnik skończył. Ok, tu mam jakąś płytkę. Dobra, tu się niby drzwi otwierają dalej. Pewnie ten głaz musimy przeciągnąć, aczkolwiek tu jeszcze bym się chciał przejść, bo... Właśnie, bo złoty laur. W dosyć bardzo łatwym miejscu ukryty. E, dziwna muzyka się włączyła, Jezus Maria, ile ich tu przybiegło, patrzcie no. Chciałem powiedzieć, że łatwy laur, ale jak się pojawili ci Rzymianie, <laughs> jednak nie taki łatwy. Jednak parę tutaj wrogów przyszło nam przeszkodzić. Dobrze, że jesteśmy Obelixem, słuchajcie, bo Obelixem to w miarę szybko leci. Ty, ale sporo ich tutaj weszło, słuchajcie. Co jeszcze troszeczkę skorzystamy z naszego kombosa.
Dobra, tego sobie rozwalimy. Tu jeszcze jakiś jest. Mam nadzieję, że to już był ostatni Rzymian. Rzymianin, który oberwał od nas z naszej ręki. Sporo ich tu przyszło, naprawdę sporo. Ale patrzcie, taki łatwy laur złoty, kurde nie. Ale yy, jednak nieco zabawy mieliśmy, żeby go... Oj, patrzcie, znowu przyszli. Jestem ciekaw w sumie, czy gdybym nie zdobył tego laura, to czy... Yy, czy też by Rzymianie się zjawili. <clears throat> Bo na razie póki co jest ich sporo. Oni tak przychodzą i się jakby nie kończą. Muzyka cały czas taka e, waleczna. Są jeszcze, są. Jeszcze, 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 jeszcze im mało. To już wszyscy się mogą pojawić w sumie znikąd. No, muzyka cały czas nie zmienia swojej narracji. Tutaj Asterix stoi. Ale chyba już ich nie ma. <clears throat> Chyba nie są na tyle głupi, żeby aż tyle ich chciało oberwać. Tutaj już nie ma żadnych. Okej, no to możemy wchodzić i... O, ile mięsa. Tutaj aktualnie pusto na tych korytarzach. To mnie oczywiście cieszy, bo nie muszę się z nimi użerać. Tutaj nie przejdziemy. Okej, no i pojawiają się... Pojawiają się schody. Słuchajcie. E, są oddziały rzymskie, <clears throat> które byśmy musieli rozwalić. Tam jest dzik. Szukam magicznego napoju, bo pamiętam, że tutaj w te... zaczęliśmy tą Helwecję dosyć fer... fatalnie, że ja ją zacząłem, że nie zauważyłem tych magicznych napoi. Tu jest jakiś przycisk, także go sobie naciśniemy. Słuchajcie, zanim ich będziemy roz... naparzać, przejdziemy się troszeczkę. Nas nic nie goni, oni są tutaj w miejscu. My tutaj się przejdziemy troszeczkę i zobaczymy, czy nie ma nigdzie przypadkiem magicznego napoju ukrytego. Tutaj są przeciwnicy, także ich sobie możemy najpierw rozwalić, bo oni się, są łatwiejsi na pewno, są łatwiejszym celem niż, e, niż, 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 Boże, wysłów się, niż te formacje rzym, rzymskie. Z tymi pójdzie trochę łatwiej. Niby mam kombosa. Mogę go sobie z niego skorzystać. Ups, dziabnął mnie.
Cyk, okej. Jeszcze dwunastu. To w sumie jestem ciekaw tamtej... Yy, tamtych zastępów, no bo ja myślałem, że to z nimi będziemy... Chociaż nie, bo ten zastęp się chyba liczy jako jeden, czy nie? Tak to było? <clears throat> Już nie pamiętam, ale chyba nie. Nie, tak to nie było, że on się liczył jako jeden, bo właśnie pokonaliśmy pięćdziesięciu. <clears throat> Przepraszam bardzo. I już ich nie ma tutaj więcej. Ja szukam magicznego napoju. Mięso, przycisk przy okazji, dobrze. Zdrowie mamy pełne, cały czas cztery hełmy na szczęście. Tutaj jest mnożnik. Aha, tych skrzynek rozwalić może tylko je Obelix. Ale zastępcy, zastępy niestety są. I minusem jest to, że nie ma magicznego napoju. Nigdzie tu w okolicy. Okej, okej, okej. Jakby to tutaj sprytnie... Oni w ogóle nie chowają tych yy, włóczni, więc w sumie i tak my nie możemy z nimi nic aktualnie zrobić. Trzy lampki się świecą na cztery, tam widzę czwartą do zapalenia. Okej, aktualnie z Rzymianami nic teraz nie zrobimy, <clears throat> bo oni nie chowają w ogóle tych włóczni. Także na razie ich rozwalić i tak nie rozwalimy. Musimy wykombinować inny sposób. O, teraz mnożniki, ekstra. W czas. A jak się tutaj dostać? Aha, Obelix nas będzie musiał przeciągnąć. Mhm. No bo to by się, to by się wydawało zbyt proste, słuchajcie, jakbyśmy sobie mogli tak przeskoczyć. Także nas będzie musiał przeciągnąć Obelix. Tutaj mamy... Czekajcie, co my tutaj mamy? Guzik. A nie, dobra, to jest czwarty. Aha, nie, to nie jest czwarty, bo to nie ma lampki. Obelixie, chodź, musimy wziąć Asterixa. Dobra, powoli, powoli, żeby nam się linka nie zerwała. To był przycisk wzywający jakby ten... Ten balkonik. Tym przyciskiem wezwaliśmy, bo Asterixa musimy przeciągnąć. No, teraz Obelixem sobie możemy rozwalić te skrzynie, które nam tutaj stoją na drodze. Słuchajcie, póki jesteśmy Obelixem, póki nim jesteśmy... Aha, fajnie, że tutaj nic nie było. <clears throat> No dobra, myślałem, że coś tu będzie ciekawego. Dobra. Okej. Aha. I żeby to zrobić... Jest! Magiczny napój, super. Idealnie. Szybko, szybko! Ostatni gdzieś został. Tu jest ostatni. I cyk. Elegancko. Bardzo mnie to cieszy, że udało się zdobyć ten magiczny napój.
Bo bez niego byłoby ciężko pokonać ten e, oddział rzymski. Okej, i Obelix chyba nas musi przeciągnąć jeszcze raz. Bo tamten guziczek był zablokowany. Więc wydaje mi się, że tak jak mówię, Obelix nas jeszcze raz tam musi przeciągnąć. I teraz już na spokojnie Rzymian nie ma. Nie ma też tych batali-, tych oddziałów sformowanych, także powinno pójść gładko. Tylko Idefixik za nami biegnie. Wolę Idefixa niż, niż Rzymian, <laughs> na pewno. Chociaż tam, kurde, też widzę jeden guzik, który jest tam wyżej, gdzie się chciałem, gdzie chciałem przeskoczyć. Tutaj co my otworzyliśmy? Przejście pewnie. Tam są Rzymianie. Tam też są Rzymianie. Okej, musimy pokonać trzech... E, trzech, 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 trzech. Ale tych większych. To nie są ci łatwi. Dokładnie, tam są. Ale my sobie te pojedyncze cele na razie zlikwidujemy. Gdzieś, gdzie stoją, żeby nam nie przeszkadzali. Tam jest mnożnik razy dziesięć i razy trzy. Ale na razie go pominę. Na razie chcę się pozbyć, tak jak mówię, tych pojedynczych sztuk, które gdzieś tutaj po prostu się roz... Nie wiem, zgubiły? Patrzcie, tu jeszcze są. Kurde, oni się chyba respawnują. Więc to chyba nie ma sensu takie ich naparzanie, jeżeli faktycznie się respawnują. No, tak mi się wydaje, słuchajcie, no bo tam też się znowu pojawił. Nie ma sensu ich jednak wybijać. Musimy... Musimy zająć się głównymi celami, no, czyli tymi trzema większymi. Żeby nacisnąć tamten guzik. W ogóle pod M zauważyłem, że jest ten taki atak z przykucnięcia jakby. I on sprawia, że jakby lepiej przebijamy tą tarczę przeciwników. Są mięsa, niestety niepotrzebnie je teraz zebrałem. No i gdzie jest ten, ten większy? No tam jest, tam go chronią. Aj, dziabnął, dziabnął i to boleśnie dziabnął. My się na razie po, pozbędziemy tych tutaj normalnie przeszkadzaczy. Bo oni, widzicie, teraz nadbiegają, kurde, i przeszkadzają. No ich nagle się więcej tu zrobiło, nie? Już tak łatwo nie będzie. Ale sporo zdrowia mi odjęli, kurde, jak na, na ten taki, to mięso armatnie. No, zdaje swoją rolę. Na pewno, tylko dla, na mój minus niestety.
Dobra, zaraz powinno się combo aktywować. Jak ładnie, tak? O, mięso trochę zebraliśmy. Jezu, jak on ucieka przed nami, nie? Taki cwaniak, ale się boi. Nie uciekaj, chodź tu. <laughs> No nie, do, nie dogonię go, no. I combo mi się skończyło tak swoją drogą. Bardzo szybko. Bo nie naparzałem przeciwników, to pewnie dlatego. No chodź tu. Dobra, jednego się pozbyliśmy, ale oni w sumie nie są jakby trudni, bo tutaj w głównej mierze chodzi o to, że po prostu oni są, e, oni uciekają, to raz, a dwa, że ich <clears throat> pilnują. Rzymianie. Dlatego to nie jest trochę, dlatego to nie jest łatwe, o. Dobra, stąd spadamy. Chodź tu, <laughs> no jak ucieka przede mną. Ale to jest męczarnia, słuchajcie, jak oni tak spadają. Się mnie boją. Dobra, drugi będzie. Okej, super. Zaraz też combo powinniśmy aktywować. No gdzie to combo? O, jest, przecież ono jest aktywowane, dobra. I cyk. Ostatni. Elegancko. Się udało. A Rzymianie już przed nami, nie wiem, uciekają tu. Oj, teraz mnie mocno dziabnął. Cyk, super. Tutaj się dwójki pozbyliśmy. No oni już tutaj stracha mają i większość z nich w sumie tu się ukrywa. Znaczy chroni tarczą. Dobra, przepraszam cię, dziku, ale muszę z ciebie zdobyć mięso. Ale to ostatni kawałek obiecuję, więcej już nie potrzebuję. Jeszcze? Dobra, wiecie co, ich na razie nie, nie będziemy ruszać. Po prostu ich zostawimy na później. Jeszcze trochę hemów przy okazji zdobędziemy. Tutaj aktywujemy wózeczek. Znaczy wózeczek, balkonik. I Asterixa przeciągamy. No pojawili się jeszcze Rzymianie, ale... Oj, ale oni są trochę trudniejsi, słuchajcie. Oni są z tymi włóczniami. No kurde, jak przede mną ucieka ten skubaniec. I oni jakby robią atak z powietrza. Oni robią atak z powietrza i my musimy uciekać, kiedy próbują nas, o właśnie, zaatakować. Ale wbijają się tymi włóczniami, dzięki czemu mamy chwilę czasu, żeby ich z- zlikwidować. Żeby się ich po prostu pozbyć. Dobra, Asterixa przeciągamy dalej. Jezus. Będą mi teraz przeszkadzać na potęgę.
O, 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 za daleko. Nie w tą stronę w ogóle, w którą chciałem przejść. Dobra. Wow, ile hemów, ile mięsa. Cyk, cyk, pozbierane. Wszyściutko. Gdzie jest Asterix? Tu jest Asterix. Chodź, Asterixie, lecimy dalej. Gdzie ja ci to muszę przeciągnąć? A tutaj. Dobra, jesteśmy tu Asterixem. Coś tu będzie ciekawego może? Nie, nic tu nie ma. Jest mięso, ale mięsa nie potrzebuję. Kurde, po co ja je zbieram w ogóle? Cyk. Mamy full tarczę, więc... Dobra, dawaj Asterix. Okej, pozbyliśmy się go. Dziabnął mnie? Nie wiem, bo mi tarczy nie odjęła w ogóle. Tego się zastanawiam. O, teraz mnie dziabnęli na pewno, ale w ogóle nie tracę tarcz i się zastanawiam, o co chodzi. Dobra, jest kombosik. My sobie ich tutaj na szybko pozbędziemy. Muszę w ogóle znaleźć kupca, słuchajcie, i kupić od niego inne te kombosy, bo yy, było tornado, które jest kozackie. Ale ono chyba zużywało cały pasek kombo, z tego co pamiętam. Ale było kozackie, także ono się na pewno przyda. Słuchajcie, ja w ogóle idę dalej i nie aktywowałem tego, co miałem tam aktywować, tak swoją drogą. I się zastanawiam, czy ja już to pominąłem i tam nie wrócę, czy to jest cały czas do tego. Yy, co teraz, gdzie teraz przemierzamy ten... tą dalszą część lokacji. Tak jak mówię, cały czas się zastanawiam, czy to dalej do tego przycisku, czy po prostu już w ogóle ominąłem, to jestem zupełnie gdzie indziej. Okej, tutaj yy, to rozwalimy sobie Asterixem. Natomiast tam jest tarcza, którą musimy rozwalić za pomocą Obelixa. Obelix nas, nas tutaj czeka, ale już przeszedł, dobra. Hopsa. E, Obelixie, jakbyś mógł, dziękuję ci bardzo. Tutaj tą ścianę rozwalimy najpierw. Okej, dobra, słuchajcie, jeszcze jedna sprawa, mianowicie to. Musimy przeciągnąć, bo tu na nas pewnie będzie czekał jeszcze złoty laur, tak mi się wydaje. Powinno wystarczyć. A, tarcza, no ale spoko, tarcza też fajnie, też fajna sprawa. Wiadomo, za darmo to wszystko wezmę. A mamy już chyba pięć tych tarcz, także całkiem sporo. Ym... Dobra, czyli my już tam nie wracamy na dobrą sprawę. My już nie wracamy do tego miejsca, bo tutaj nas to przerzuca dalej. Uruchamiamy i lecimy. No, panowie, skaczemy dalej. Przenosi nas to gdzie indziej.
A szkoda, że tam to pominąłem, kurczę, mogłem tam zostać i pokombinować. Jest i Panoramix, tam jest magiczny napój. Ale ja go póki co zbierać nie będę, tam jest nasz przyjaciel, który nas kieruje. Momencik, momencik, się tu rozejrzę. Dobra, moi drodzy, lecimy zapisać grę do Panoramixa. I moi drodzy, na tym byśmy zakończyli ten odcinek. W sumie no trwa dziewiętnaście minut, ale nie wiem, gdzie dalej jest Panoramix, yy, więc na tym sobie zakończymy. Ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście wiecie co robić, stawcie lajka i wszyscy komentarz. Piszcie mi, czy te odcinki robić dłuższe, tak jak yy, czy nie iść, nie zaliczyć przypadkiem po drodze dwóch Panoramixów. Yy, tylko tak jak mówię, ja nie wiem, gdzie jest następny, dlatego wolę na wszelki wypadek tu zapisać, niżeli odcinek miałby trwać na przykład pięćdziesiąt minut. No ale piszcie w komentarzach, czy mam na przykład dwa zapisy w ciągu gry robić, czy jeden wystarczy. Także jeśli wam się podobało, wiecie co robić. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, cześć, trzymajcie się i do usłyszenia w następnych odcinkach z Asterix i Obelix X X L. Na razie.